Meczu Manchester City Atletico Madryt na meczu rewanżowym. Ostatni mecz, jak przypominam, zakończył się wynikiem 1-0 dla Manchesteru City, a Atletico Madryt dostało czerwoną kartkę. Przedstawmy składy. Skład Manchester City. Chwilę, jeszcze jedną zmianę muszę zrobić. O. Na bramce Ortega, na lewej obronie Gvardiol, na prawej Luis, na środkowych obrońcach Ruben Dias oraz Husanow, na środkowej pomocy Bernardo Silva oraz Tijjani Reijnders. Na lewym skrzydle i prawym po lewej jest Phil Foden, a po prawej Cherki, a na środkach jest Marmoush oraz Erling Haaland. Tak się prezentuje ławka rezerwowych. A teraz przejdźmy do składu Atletico Madryt. Na ataku Julian Alvarez oraz Sorloth. W Atletico Madryt po prawej stronie jest na prawej obronie Marco Llorente, a na prawej pomocy Simeone. Na środku pomocy jest Cardoso oraz Pablo Barrios, na lewej stronie nie wiem. Na lewej obronie też nie wiem, kto jest. Na dwóch środkowych obrońcach jest Lenormand oraz Lenglet, który dostał w poprzednim meczu czerwoną kartkę, nie wiem, czemu on gra. I na bramce jest niezawodny Jan Oblak. A teraz zacznijmy ten mecz. Swoją drogą wpadnijcie na kanał dawid.www.football. Tam znajdziecie pierwszy mecz. A ja już bez mojego gadania zacznijmy po prostu ten mecz. Manchester City kontra Atletico Madryt. Zacznijmy ten cudowny mecz. A rozpoczynać od środka zacznie Omar Marmoush, który podaje do Rubena Diasa. On do Bernardo Silvy. On do Erlinga Haalanda i to już jest akcja pierwsza dla Manchesteru City. Bernardo Silva. Co zrobi Bernardo Silva? Podanie do Marmousha. Co tu się wydarzyło? Po rikoszecie to wpadło. Po rikoszecie to wpadło. Omar Marmoush zdobywcą bramki na 1-0 dla Manchesteru City oraz 2-0 w rewanżu. Co tu się stało? To był rikoszet. Bernardo Silva popatrzył. Mi się wydawało, że to był rykoszet. Nie wiem, zobaczmy jeszcze raz na tą powtórkę. Okej, Bernardo Silva. I tutaj Marmoush, czy to był? Nie! On to szczelił. Mi się wydawało, że to był rykoszet. Nie wiem. Na dole w komentarzu piszcie, czy waszym zdaniem był rykoszet, czy nie. Ja w to widziałem rykoszet. No. A teraz Thiago Almada do Dawida Hanczko. Dobre podanie. Julian Alvarez. Aleksander Sorloth. Sorloth! Dobra interwencja.
I będzie rzut rożny dla Atletico Madryt. Co z tego wyniknie? Julian Alvarez w narożniku. Rico Lewis już się tutaj ustawia. Jest wrzutka na tego Sorlotha. I mamy akcję w drugą stronę. Marmoush już mało obrońców. Marmoush, dlaczego on czeka z tą akcją? Omar Marmoush. Dobre podanie do Gvardiola. Gvardiol, Gvardiol. Wypatrzył Erlinga Haalanda! On to strzelił! Mi się wydawało, że to jest znowu rykoszet. Ale chyba Haaland strzelił nie po rykoszecie, tylko normalnie. Ależ Gvardiol wypatrzył sobie Erlinga Haalanda. I nie, znowu nie było tego rykoszety. Po prostu lewą nogą oni strzelają, dlatego mi się myli to po prostu z rykoszetem, ale nie, to nie jest rykoszet, to jest bramka no w pełni Haalanda, no. Co mam powiedzieć? Ale to cudowną asystę notuje właśnie Gvardiol. Ale może o tym za chwilę, nie, bo mam taką piłkę i teraz Julian Simeone. Dobre przyjęcie. I teraz Gvardiol do Phila Fodena. Phil Foden na skrzydle. Co zrobi Phil Foden? Phil Foden, Joško Gvardiol. Gvardiol sobie zobaczył Haalanda. Jednak Haaland ma dalej piłkę. I Lenglet to przyjął. Jednak nie będzie z tej akcji nic dla Manchesteru City. A może ona odwrót? Nie, też nie. Omar Marmoush. Marmoush strzał z daleka. Obronił to Oblak. I teraz Dawid Hancko. Hancko do Lengleta. Almada. Ale złe podanie do Alvareza. Ale szybko naprawili swój błąd. Szybko naprawiło błąd Atletico. A teraz Julian Alvarez. To było podanie czy strzał? To było podanie do Simeone. Ale Stefan dlatego się nie zastanawiał, tylko po prostu to obronił. Ale teraz wygranie z główki. Dalej nie ma straty piłki dla Manchesteru City. Erling Haaland. Marmoush. Phil Foden. Taka mini tiki-taka. Ale Phil Foden tutaj sobie okiwał jednego zawodnika Atletico, ale spalony. To mogła być cudowna bramka na 3-0, ale sprawdźmy to. Ojeny, aż mi nawet nie chcę patrzeć na ten spalony. Praktycznie pół ciała na spalonym. Z wyjątkiem głowy. Tak to cały był na spalonym. Tak to pół ciała było na spalonym.
A teraz Jan Oblak rozpocznie prawie od własnej bramki. Ależ Kusano fenomenalnie i Phil Foden. Phil Foden. Chciał podać do Joszko Gvardiola, ale to nie wyszło. I teraz Le Normand. Le Normand do Pablo Barriosa. Może to będzie gol? Bo tu jest już akcja Atletico Madryt. Sorloth zwalnia akcję i po co on to zwalniał? Mógł od razu podawać. Ale teraz Erling Haaland. Czy oni wykorzystają błąd? Erling Haaland. Rico Lewis, co on robi na ataku? Co za fenomenalna bramka Rico Lewisa! Proszę bardzo, nawet i obrońcy potrafią strzelać ładne bramki. Jeżeli nikt w to nie wierzył, to jednak obrońcy też potrafią strzelać i udowodnił to teraz Rico Lewis. Ale fenomenalna bramka praktycznie w same okno. No dobra, może prawie w samo okno, ale fenomenalny gol. Rico Lewis. Odległość około 19 metrów, a asystę notuje Ryan Cherki. Atletico już raczej nie ma szans na wyrównanie tego, bo jest 4-0 w rewanżu. A czy to będzie może jednak 5? Może jednak 5? Ryan Cherki, ależ tutaj sobie wykiwał tych obrońców. Reijnders, Reijnders. Podobna pozycja co Rico Lewis. Oblak broni. A prawego obrońcy jakoś nie obronił. Ale teraz Erling Haaland. Też nic. Ryan Cherki. Ryan Cherki. Kolejna interwencja tym razem. Ależ Oblak teraz się popisał. No, no. Ale no, trzy akcje, trzy obronione, ale teraz rzut rożny. Tijjani Reijnders. Reijnders do Rubena Diasa, ale źle to podał, to może być gol kontaktowy. Sorloth czy Ruben Dias? Spalony. Ruben Dias to uratował, że tak sprintował. Ponieważ Ruben Dias, o właśnie. Oj, był na spalony, był. To był ewidentnie spalony.
Ruben Dias. Dias. Ależ teraz źle podaj. I Julian Alvarez, czy to będzie bramka kontaktowa? To jest bramka kontaktowa w 47 minucie. Strzelałem kontakt. 4-1 i 3-1, 3-1 i 4-1 w rewanżu. Ale dobrze wypatrzyli tylko Juliana Alvareza. Teraz powinna ta pierwsza połowa się skończyć. A może jednak nie, bo jest akcja City, może sędzia jej nie przerwie. Ryan Cherki. Ależ podania. Wygrają, ale to jest jednak koniec pierwszej połowy. A my się widzimy już po przerwie. I zaczynamy tą właśnie drugą połowę. Lenormand. Cardoso był zawodnik Realu Betis. Tutaj dobrze to podał. Oni mogą to jeszcze nadrobić. Dawid Hanczko. Hanczko czy Bernardo Silva, ale jaki błąd zrobił Bernardo, ale Rico Ruiz, czyli zdobywca wcześniejszej bramki, zrobił to perfekcyjnie i Atletico ma tylko rzut rożny. Phil Foden się ustawia na krawędzi. Czy Pablo Barrios zdąży? Marcos Llorente, co za fenomenalna bramka z woleja! Czy tam nie wiem z czego, ale co za gol! Marcosa Llorente. Obie drużyny dzisiaj będą mieli ładne bramki. Ale to, co on teraz zdobył. Bum. I bum z pierwszej piłki, jak on się idealnie znalazł. Fenomenalna bramka. Pięknie to zrobił. Po prostu Marcos Llorente zrobił to pięknie. I też prawy obrońca. Więc dzisiaj któryś z prawych obrońców na pewno zostanie MVP, ale to może o tym zaraz, bo teraz Marmoush zwolnił tą akcję. Ale Marmoush dalej już wchodzi już lekko w pole karne. Marmoush do Erlinga Haalanda, ale się tam znalazł. I co? Mamy 4-2 i 5-2 w rewanżu. Haaland co robi? Haaland dzisiaj druga bramka. Czyści buty Marmoushowi, ponieważ dziękuję mu za asystę. Ale dobrze się tam znalazł Erling Haaland. Z lewej nogi. Z lewej nogi. Lewa noga u Haalanda to jest petarda. Sam nawet nie wiem, który on jest nożny, bo strzela jedną i drugą tak praktycznie identycznie. Z prawej i z lewej ma strzały. Niezależnie gdzie by był, to i tak by wszystko strzelił. Z wyjątkiem oczywiście bramkarza, ale Giuliano Simeone. Simeone. Ale tutaj Husanow dobrze tą akcję wybronił. Fenomenalne podanie do Phila Fodena. Phil Foden. Phil Foden na skrzydło. Na skrzydło, co zrobił Joško Gvardiol?
Brak słów, ale teraz może to jeszcze przyjmą. Joszko Gvardiol. Nie mamy lewego obrońcy, to się może skończyć 4-3 ta akcja. Julian Alvarez! Obok bramki! Obok bramki Julian Alvarez. No to było nawet proste do wykończenia. Mógł jeszcze trochę się przybliżyć i wtedy oddać strzał po krótkim, ale no dla mnie to na plus, że on nie trafił. No fuck, no ale takie sytuacje powinno się no strzelać, a nie marnować. Ale teraz Sorloth. Oni to dobrze teraz wybraniają. Marmoush, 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 sam leci. Ale teraz Le Normand źle to. Le Normand dobrze to wybronił, ale teraz Tijjani Reijnders. Reijnders, Reijnders! Powalczył z Cardoso. I jednak nie mam piłki, ale dobre podanie teraz do Thiago Almady. On do Juliana Alvareza, Sorloth dobrze go sobie wypatrzył. Słupek broni Manchester City. Słupek broni Manchester City od straty bramki. Zobaczmy. Słupek. To był słupek. I Ortega wybija. Schodzi chyba Hanczko i wchodzi Javi Galan, ale znowu kolejny błąd dla Manchesteru City, to musi być gol. Nie ma gola. No jak oni te sytuacje marnują, no ja nie wiem. Atletico Madryt nie jest jakąś drużyną, nie wiem, z Chin czy tam z Indii, że takie sytuacje marnuje, a oni to po prostu marnują. Oni to marnują, a są jedni z najlepszych na świecie, a teraz są Marmoush był na spalonym. No ale no naprawdę oni są dobrą drużyną, ale takie sytuacje marnować, no dramat. Po prostu dramat. I zmiana w zespole Atletico. Schodzi Pablo Barrios i wchodzi Conor Gallagher. Czyli trochę mocniejszy zawodnik niż ten Pablo Barrios, ale teraz, ależ tutaj zrobili błąd Atletico. No Atletico dzisiaj królem błędów. Ależ podanie. Marmoush, Marmoush, Marmoush to zrobi. Ależ okiwał Baenę. Omar Marmoush! Ależ przestrzelił. Jan Oblak. Oblak do Clementa Lengleta. On do Galana. Gallagher.
Czy oni to strzelą na 4-3? Nie strzelą, bo Rico Ruiz. Ależ teraz popełni Ruiz błąd i to może być gol. Jak? Ależ przestrzelił. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, jak oni to marnują. Oni to marnują normalnie. Jeżeli City to wygra tym wynikiem albo jeszcze większym, to jest 3 miliony procent prawdziwe. Ale teraz Stefan Ortega. Reijnders. No i znowu to błąd. Może teraz Guardiola wykorzysta. Conor Gallagher, może to będzie ich... Tak! Tak, to jest ich zbawiciel. To jest ich zbawiciel. Ciągle marnowali. Przyszedł Conor Gallagher, strzelił. I strzelił. Mamy 5-3. Mamy 5-3. Po błędzie. W końcu. Chyba piąty raz już mieli... City zrobiło 5 błędów i po prostu oni to wykorzystali dopiero za piątym razem. Tak, nie potrafili wykorzystać błędów, ale teraz może wykorzystają ten błąd. Giuliano Simeone, może on. Może on. Oj, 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 oj! To jest strata! 4-4. Tylko jeden gol przewagi ma Manchester City z poprzedniego meczu. Co oni robią? Co oni robią? Stefan Ortega wściekły. Alex Baena bohaterem. Znaczy się nie, że bohaterem, ale on to po prostu strzela. Mamy 4-4. Jeżeli to będzie 5-4, mamy jeszcze 30 minut. Które oczywiście są wygrą w kolejnym meczu, ale jak oni to zrobią na 5-4, to będzie cudowny mecz, ale teraz Giuliano Simeone, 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 Simeone. Do Conora Gallaghera. Julian Alvarez. Sorlocha, może to będzie 5-4 i trzeba właśnie te 30 minut będzie grać, ale też nie. Phil Foden.
6 added minutes has been indicated.
Błąd. Dodane 6 minut. Reijnders. Piłka z Conorem Gallagherem. Ryan Cherki na drugą stronę. Tutaj chciał wolejem zaskoczyć. Jan Oblak, Clement Lenglet, Lenormand, Almada. Almada do Aleksandra Sorlotha. Czy to będzie 5-4? Dawid Alan. Mają akcję Atletico. I nie. Koniec meczu. 4-4. I tak się właśnie kończy przygoda Atletico Madryt. Spójrzmy sobie na statystyki. A ja się z wami żegnam. Wpadajcie na kanał dawid.www.football. A ja się żegnam. 5-4.